Miejsca najważniejszego na mapie Polski, tak jak mówił Stanisław Wyspiański pod koniec życia, że każda szkoła w Polsce powinna mieć mapę, a na tej mapie zaznaczony Kraków. To nawet Józef Piłsudski kochał Wyspiańskiego, prosił go często o wsparcie w tych niepodległościowych dążeniach. No i co zrobił Stasiu Wyspiański? Zrzekł się, kochani, bycia profesorem na Akademii Sztuk Pięknych. Powiedział, że Austriakom nie będzie służył, tak? Cesarzowi nie będzie służył, że to niezgodne z jego poczuciem patriotyzmu. Rotunda Najświętszej Marii Panny, która jest datowana właśnie na X wiek, na planie koła. Może kiedyś się wybierzemy na zwiedzanie. Akurat pracuję też jako przewodnik wawelski, bo niestety to nie jest takie proste, że jest się przewodnikiem po Krakowie i też się jest automatycznie przewodnikiem po Zamku Królewskim. Trzeba osobno podpisywać umowy, osobne egzaminy zdawać.
Lokowane na, słuchajcie, 1000 miast w Europie było lokowane na prawie magdeburskim. Kijów też. I nikt nie mówi, że Kijów jest miastem niemieckim, tak? Pradawnym niemieckim. Ale oni wykorzystali to, że tym językiem urzędowym w Krakowie jakiś czas po lokacji w 1257 roku był język niemiecki. Oczywiście my się porozumiewaliśmy po polsku. I Hans Frank się świetnie tutaj czuł. Poza tym wiecie, że sobie swoją siedzibę uczynił na Wzgórzu Wawelskim, w Zamku Królewskim, pięknym, renesansowym. Udekorował sobie ściany naszymi największymi perełkami malarstwa. Kochani, 17 wyruszył z Krakowa, 18 już stała Armia Czerwona, prawda? U wrót. Tutaj. No właśnie, co oni robią, powiedzcie mi. Muszą chyba tutaj naoliwić, posprawdzać sploty, podejrzewam, tak? Jak tam?
Nie wieje?
Szaleńcy! <laughs> Ale powiem wam, że zawsze się wykorzystuje. Ostatnio oprowadzałam grupę na zamku w Ogrodzieńcu i tam trzeba się pozbywać tych wszystkich chwastów, które wrastają i rozsadzają te mury. I też są wykwalifikowani alpiniści do tego zatrudniani, bo to byle kto nie może tam się dostać.
Tak, oczywiście. No, także te mosty są bardzo nam, że tak powiem, jednak współczesne dzisiaj. I no, prawda jest taka, że my tą Wisłą możemy tylko w tym kierunku płynąć, bo jedna ze śluz przewóz praktycznie nie daje nam możliwości, żeby poruszać się w drugim kierunku. Także dzisiaj ta funkcja transportowa Wisły, ona tak naprawdę bardzo mocno podupadła, moi kochani, po II wojnie światowej. Zaprzestano w tych 40. latach XX wieku tego transportu, a przede wszystkim muszę wam powiedzieć, bo możecie o tym nie wiedzieć, że mamy bardzo długą tradycję budowania tutaj. Kraków był też miastem portowym i, słuchajcie, stoczniowym, bo pierwsze galary, które budowano, to właśnie w Krakowie.
Po polsku na to decyzję.
To potem wiadomości powiem, że Państwo z Niepołomic są, więc do tego Krakowa macie tak naprawdę rzut beretem, można powiedzieć.
A byliśmy tak, panie, szanowani, cenieni, że ja wiem po sobie w Niemczech, bo to się nie da ukryć, no czy ja byłem porządny, nieporządny, ale Polak byłem, inaczej traktowali.
I zapraszam przez Wisłę. <laughs> Tak jest.
Lata temu z 15 jest.
Rzut przez Wisłę. I na kopiec Tadeusza Kościuszki bym was chciała, bo przecież płynęliśmy, prawda?
A teraz, panie, no to, a był okres taki, jak poszedł z otwartą taką wysuniętą piersią człowiek.
Tam Salwator, potem widzieliśmy ten map.
On mnie tak szli.
Tego w ogóle nie było.
Kiedy się przejdziemy po Podgórzu,
No to mówię
Nie
też
właśnie, że
było. Trzeba
zapomniana część
to nie było.
było się tylko trzymać znaków, to drzewo takie, no tam się już zaczynają wodociągi.
miasta Krakowa, ale to o tym będziemy jeszcze opowiadać. Dzisiaj no, wychodząca na czołowe miejsce, też Podgórze zaczynają promienieć, tak, na cały nasz...
Wzdłuż wodociągów, a później jest przejście na Przegorzał, a potem już można do śluzy środkiem.
Ale znaleźliśmy korzenie
Gdzieś tu rampa taka, pamiętam, że jakaś rampa tu była.
Jest tutaj.
drzewa dębu, czyli zobaczcie, znowu święte
A bośmy minęli
No wiem, że gdzieś
drzewo, które zostało
tu
tu na tym odcinku,
posadzone na szczycie
gdzieś, no.
no, była rampa, nie wiem.
kopca około wieku właśnie VII, bo jak go ścięto w X wieku,
No i był przystanek na Bielanach ten.
Koło mnie jest rampa.
to dzisiaj dendrolodzy jak znaleźli resztę
Jeszcze jest sobie tam. Tam. Biła wianki, rzucała je do wody, biła wianki, rzucała je do wody, biła wianki, rzucała je do falującej wody, biła wianki, rzucała je do wody. Przyszedł do niej żołnierzyk młody urody, a gdy ona nad Wisłą te wianki biła, przyszedł do niej żołnierzyk młody. Miła, ach, miła, chodź ze mną do śluzu. Miła, ach, miła, chodź ze mną przejść i udało Tak daleki i udała się z niewiernym świat. I udała się z niewiernym harcerzykiem świat daleki i udała się z niewiernym świat.
Nie minęło więcej
jak 9 miesięcy siedzi ona nad Wisłą. Becy i becy. A więcej jak 9 miesięcy siedzi ona nad Wisłą i rycy. Miłość, ach miłość, zdradziłaś ty mnie. Miłość, ach miłość, zdradziłaś ty mnie.
I rzuciła się z rozpaczy do panującej wody.
Kapoku,
Rzuciła się
kapoku do wody.
Nie rzucać się.
Panującej wody rzuciła się z rozpaczy do wody.
Można się rzucać, bo filmuję.
Kapoku się rzuciła.
Czy nasz i zdrowaś i skład apostolski, i skład apostolski, bym do samej śmierci kochał naród polski, bym do samej śmierci kochał naród polski. O, ten naród polski tak sobie, ma ten urok sobie, kto go raz pokocha, nie zapomni sobie. Kto go raz pokocha, nie zapomni sobie.
Tam gdzieś będzie Batory statku jedyny, proszę znaleźć.
A to nie umiemy.
O jedną dziewczynę, która ci ją dostanie. Co się zbierali o jedną dziewczynę, która ci ją dostanie. Jeden mówi, tyś moja, drugi mówi, jak Bóg da, a trzeci mówi, moja najmilejsza, czemużeś mi tak smutna? A trzeci mówi, moja najmilejsza, czemużeś mi tak smutna? Jak nie ma smutno być, za starego tato czasu niewiele, jeszcze dwie niedziele. Mogę
Mogę, miły, z tobą być. Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona. A na tej lipce, na tej zielonicy
śpiewają.
A na tej lipce, na tej zielonicy ptaszkowie śpiewają.
Już koniec? Już,
Dobra, następne.
Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski ród. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów ród. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski ród. Jak długo na Wawelu Zygmuntowski dzwon, jak długo król Karpacki ogrywa polski tron. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów ród. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski ród.
Słoneczko gwiazdki i ty księżycu, coście widzieli tam pod borem. W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają
My inaczej, a tak.
pod jaworem. W zielonym gaju
ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem. Marysia pasła koniki pasła, koniki pasła pod jaworem. W zielonym gaju ptaszki śpiewają, ptaszki śpiewają pod jaworem.
W małej przystani na Wiśle jest jaki taki spokój. Tak sobie myślami myślę, rok po roku. Łajba się czasem kołysze, gdy wiatr się bawi z falami, gdy powódź ją czasem poszarpie, jesteśmy sami. A rzeka sobie płynie, bo w rzece naturalnie płynie woda. Upływa też nasze życie, rośnie mi broda. Na brzegu jakieś problemy społeczno-ekonomiczne, a mnie to wszystko zwisa, o tym nie myślę. Czasami się płynie do tyńca, ryba i wódka się zdarzy, zachody i wschody słońca, jest o czym marzyć. A rzeka sobie płynie, bo w rzece normalnie płynie woda. Ucieka szybko życie, mija uroda. Leniwe się jada pierogi, leniwe są moje myśli. W małej przystani przy promie, tu na Wiśle. I nie są to żadne atrakcje, te chwile na łajbie i fali, ten Samowodny egzystencjalizm. A rzeka sobie płynie, bo w rzece płynie woda. Ucieka szybko życie, rośnie mi broda, a rzeka sobie płynie, bo w rzece naturalnie płynie woda. Upływa tak nasze życie. Niestety uroda też.
Alleluja, żegnamy was. Spotkamy się, alleluja, spotkamy się, alleluja, spotkamy się, alleluja, spotkamy się. Alleluja, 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 spotkamy się.
Dziękuję. Zapraszamy panią do Niepołomic.
Dziękujemy. Zapraszamy panią przewodniczkę do Niepołomic.
Na zamek.
Do zobaczenia na następnej wycieczce. Dziękuję wszystkim. Dziękuję.
Czas, że tam była galeria.
Małej przystani na Wiśle jest jaki taki spokój. Tak sobie myślę, myślę, rok po roku.